Diana and Roma Family.
Dzień dobry!
Dzień dobry!
O nie! O! Chodźmy! <gasps> Cześć! Adam, musisz uczesać włosy. Ale ja nie umiem. Mam pomysł. Ha!
Cześć!
Cześć! <gasps>
Hej, dzieciaki! Wybierzmy dla ciebie fryzurę.
Wow! Lew! Wow! Interesujące, co dalej?
O, to małpa.
Chodź!
Koala.
Aha. <laughs>
Aha, właśnie tego nam potrzeba. Masz rację. Dziękujemy, panie Grzebieniu. Nie ma za co.
Jej! Oh!
O, Adam, umyłeś zęby?
Nie, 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 nie.
Panie pasto do zębów.
O!
Cześć!
Cześć!
Uuu, zobacz, co się stanie, jeśli nie myjesz zębów.
O! Umyjmy je.
No chodź! Teraz umyjmy twoje zęby.
Tak, tak, tak!
Uhuhuhu.
Czas na mycie.
Teraz zaczynamy.
Gotowe.
Czyściutko.
Jej!
Myj zęby 2 razy dziennie.
Mniam, mniam, mniam. Pączki. Mniam, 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 mniam.
Adam.
Huh? Powinieneś jeść zdrowe śniadanie.
Co? Panie Lodówko! Hej tam!
<gasps> Wow!
Nauczmy się, co jest zdrowe, a co niezdrowe.
Okej! Smoczy owoc. To! Tak! Pizza. Cola. Frytki. Banan. Cukierki. Tort. Mango.
Nie!
Uh-oh.
Zgadza się!
Jabłko. Pomarańcza. Pączek. Mniam, mniam. Winogrono.
Dobra robota! Świetnie zrobione!
Pa, pa! Sałatka. Fajne!
Smacznego, zdrowego śniadania!
Mmm. Niem, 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 niem. Zdrowe jedzenie jest bardzo dobre.
O, tak! Wow! Hiya! Uh-oh!
Nie martw się, pan Pralka nam pomoże. Cześć!
Cześć! Hej! Spójrz!
No chodź, nauczę cię robić pranie.
No chodź!
Ha! Posortujmy według kolorów.
Okej! Pa, pa!
Mhm. Zaczynamy. Czerwony.
Masz rację.
Żółty. Zielony. Pusty.
Jej!
Dobra robota! Piątka! Daj znać, jeśli będziesz musiał coś wyprać. Pa, pa!
No dalej, no dalej. Co to jest? O, <gasps> mam pomysł.
Ho. Witaj, panie sygnalizatorze.
Cześć!
Cześć! Czy przejście przez ulicę jest tu bezpieczne?
Wow!
Czerwone znaczy stój.
Aha.
Zielone znaczy idź.
Tak.
Dziękuję! Pa! Bądź bezpieczny!
Pa, pa! Zagrajmy! Wow! No chodź!
Mhm. Patrol telefoniczny!
Huh?
Co my zrobiliśmy? Nie siedźcie za długo na telefonie.
1, 2, 3, 4.
To więzienie dla telefonów? Zgadza się. Wasze telefony będą zamknięte, bo nie używacie ich właściwie.
O nie!
O tak! Jej! Woohoo! Jestem świetną budowniczą.
Przestań!
O, stój! Stój, stój, stój!
Upsi. Oh.
Moja wieża!
<gasps> Uh-oh.
Nie wolno rozmawiać przez telefon podczas jazdy. Przepraszam. Skoro nie używasz telefonu poprawnie, trafia do więzienia.
Zamknięty.
Gotowe.
Wow!
Tutorial makijażu!
Fajnie!
Cześć!
Wow!
Zaczynamy! La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Ten! Podoba mi się!
Super!
<gasps> Pomysł! O, tak! <laughs> Ale pięknie! Cześć! Hej! Cześć!
O nie!
Moje piękno jest niebezpieczne. Co? Nie bój się, to tylko ja. Za dużo makijażu, jesteś tylko małą dziewczynką. Selfie! Oddaj mi telefon. Okej. Zmyj proszę makijaż.
Okej.
<laughs> Przestań! Kaczki! Ale słodkie! Dalej!
La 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 la.
O nie! Telefon precz, gdy przechodzisz przez ulicę. To niebezpieczne. Przepraszam. Chodź, no chodź. Okej. Miam, miam. Raz, dwa, trzy. Pora na jedzenie.
Wow!
Ratunku, ratunku! Nie martw się, pomogę ci. Huh? Co? O nie! Oglądałaś bajki podczas jedzenia?
Tak, lubię to.
To niebezpieczne jeść i używać telefonu w tym samym czasie. No chodź.
Okej.
Dobra robota.
Patrz.
O nie! Jak mam żyć bez telefonu?
Rozbijmy te klatki. O, tak! Chodźcie, no dalej! Haja! Haja! Nie działa!
<gasps> Hej! Mam lepszy pomysł.
Fajnie! Tak!
Haja! Dalej, dalej, dalej!
Huh?
Pękło!
Łamacie zasady? Przestań!
Huh? Okej.
Przepraszam pani, nie chcieliśmy łamać zasad. Okej, ale nie róbcie tego więcej. Możecie odzyskać telefony.
Jej!
Niebieski, żółty, czerwony, zielony.
<laughs> Super!
Super! Wow! <gasps> Hej wszyscy, chcecie pobawić się w chowanego na dworze?
Chodźmy!
No.
Chodźcie!
Inne zabawy są zawsze lepsze.
Tak!